Następna rzecz, która jest istotna. Lewa ręka. Mówię o osobach praworęcznych. Jeżeli chodzi o lewą rękę, wiadomo, że jest ona u osób praworęcznych w pewien sposób upośledzona. Więc musimy ją bardzo dużo ćwiczyć. Tak naprawdę ona powinna ćwiczyć dużo więcej jak prawa ręka, ta lewa ręka. Natomiast co się dzieje, kiedy gramy cały czas z ustawieniem tym praworęcznym, czyli w ten sposób, tak? Czyli że pałki mamy na krzyż. Znowu prawa ręka cały czas pracuje, cały czas ćwiczy, lewa ręka uderza nam w werbel, czyli bardzo rzadko, prawda? Oczywiście we wprawkach jest inaczej, bo kiedy gramy wprawki, gramy tyle samo uderzeń zarówno lewą, jak i prawą ręką. Natomiast w przypadku grania rytmów prawa ręka znowu jest górą, a lewa nie pracuje. A sytuacja jest taka, że powinniśmy dużo więcej pracować ręką lewą, jak ręką prawą, dlatego że zawsze najsłabsze ogniwo świadczy o tym, jak coś będziemy wykonywać. W naszym przypadku najsłabszym naszym ogniwem jest lewa ręka. Czyli starajmy się wykonywać proste ćwiczenia, grając lewą ręką na hi-hacie. Weźmy taki zwykły ćwierćnutowy rytm. Stopa jest na jeden, na pierwszą ćwierćnutę, werbel na trzecią. No i gramy sobie wszystkie nasze ćwierćnutki na hi-hacie. Spróbujmy sobie zagrać najpierw prawą ręką, potem lewą ręką. Wiem, że z lewą będzie problem na początku szczególnie, ale uwierzcie mi, naprawdę dacie radę. Także można bardzo dobrze w ten sposób wyćwiczyć sobie lewą rękę, tak? Czyli tak, bierzemy sobie to, co powiedziałem, stopa na pierwszą ćwierćnutkę tylko i tak jedziemy cały czas. Tak? Ok, czyli jest to prawa ręka. Teraz spróbujmy lewą. Czyli tak, optymalnym rozwiązaniem jest takie rozwiązanie, że Lewą ręką gramy sobie oczywiście do pewnego poziomu, bo pewne rzeczy będzie nam bardzo trudno zagrać lewą ręką, ale jeżeli chodzi o takie typowe rytmy, które gramy w popowych piosenkach, to naprawdę możemy sobie poradzić lewą ręką. Czyli możemy przyjąć taką zasadę, że staramy się nauczyć lewą ręką grać na hi-hacie, prawą na rajdzie. Czyli jak gramy na hi-hacie, gramy lewą ręką na hi-hacie, prawą uderzamy w werbel, natomiast w momencie, kiedy gramy na rajdzie, prawą ręką uderzamy w ride, a lewa uderza w werbel. Tak? Czyli gramy OK.